Będziemy prosić, by ten święty Florian czuwał nad każdym domostwem, by ochronił nas przed nie tylko pożarem, wszelkimi innymi nieszczęściami. Dlatego też z wielką radością dzisiaj poświęcimy tą figurę i cieszę się, że taka e, kapliczka, i to bardzo ładna, po, powstała, chyba pierwsza świętego Floriana w naszej parafii. Obdarz go swoją łaską, błogosławieństwem i potrzebnymi łaskami i daj siłę i zdrowie wszystkim strażakom, którzy spieszą zawsze na ratunek każdemu, kto jest w niebezpieczeństwie. Daj im zdrowie i ochroń ich od wszelkich nieszczęść, które ich profesji towarzyszą. Przez Chrystusa Pana naszego mam święconą wodę. Dziękuję bardzo właśnie tym osobom, które tutaj mają swój wkład, i panu burmistrzowi, i panu Tomkowi, panu Maczkowskiemu i panu Sabatowskiemu. Popatrzcie, jak powstanie coś pięknego, jak jest kilku. Jeden to nieraz ma trudności, a jak jest więcej takiej inicjatywy, coś dobrego powstanie. Bo nieraz tak czekamy, aż tam z góry ktoś nam nakaże. I dziękujemy wszystkim tym, którzy dzisiaj zorganizowali tą uroczystość.